Myślę, że jesteśmy świadkami, obserwatorami, niektórzy z nas uczestnikami yy, rzeczywiście rewolucyjnych zmian, nie boję się tego powiedzieć. Można powiedzieć, taka rewolucja w zakresie mediów, informacji, przekazu, ona już się wytworzyła. Teraz przez najbliższe lata to będzie takie, nie wiem, porządkowanie trochę rynku, czyli tak jak mówiłem, zanik pewnych starych form, jak dzienników i gazet, może pojawienie się nowych i alternatywnych, ale najbliższe lata to będzie w zasadzie udoskonalenie, nie wiem, kanałów transmisji, coraz szerszego i szybszego internetu, czytników, tabletów, bo to, to już wiemy, wiemy, w którą stronę to mniej więcej pójdzie. Natomiast myślę, że yy, nawet jeszcze ten rok i nas, następny rok, dwa, to dzisiaj to się liczy te, te, te rewolucje technologiczne w miesiącach nawet niż w latach, to będzie pojawienie się nowego internetu. Nie wiem, czy to jest takie dosłowne tłumaczenie, ale taki internet rzeczy.
Mhm.
A dzisiaj internet jest środkiem komunikacji, trzeba, trzeba go wywołać i w zasadzie, nie wiem, człowiek kontaktuje się z urządzeniem, to urządzenie z urządzeniem drugiego człowieka i potem z człowiekiem, tam oczywiście są jakieś serwery, chmury i już nikt nie wie, co tam jest pomiędzy tymi naszymi, naszy, naszymi i C I A jeszcze po drodze oczywiście tam monitoruje.
I C I A.
Natomiast za, za, za chwilę dosłownie, tak jak mówię miesiące, będą się komunikowały ze sobą urządzenia. To jest od, nie wiem, liczników energii elektrycznej, co się wydaje najprostsze i dla nas zrozumiałe, <clears throat> po nasz sprzęt domowy, lodówki, światła. Dzisiejsza technologia, która jest, rozsiewanie sy- sygnału internetu, ogromne możliwości technologiczne w zakresie Wi-Fi, czy jak mówią Amerykanie Wi-Fi i urządzeń, i sterowników, i przede wszystkim obniżenia w związku z masową produkcją kosztów tychże wszystkich urządzeń i końcówek, spowoduje, że to, co w filmach jeszcze dziesięć lat temu chyba z Woody Allenem i innych tego typu, że, że światło reagowało na klaśnięcie, teraz stanie się rzeczywiście faktem. Jestem przekonany, że w ciągu roku, dwóch będziemy mieć rozwój właśnie tego internetu rzeczy i to w niewyobrażalnym dzisiaj dla nas stopniu. To nie jest wizjonerstwo, to już jest, to już jest fakt, to się będzie e, działo i to nie pomału.
Działo. Czyli myślisz, że y, ograniczymy się już do tego, żeby lodówce określać budżet na zakupy, a co będzie kupować, to ona sama będzie decydowała?
Myślę, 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 że aż tak bardzo to nie, bo jednak wybór, czy wolimy y, żywca, Heinekena, czy Guinnessa, no to zawsze będzie naszym wyborem.
W każdym razie tak będzie nam się wydawało.
Tak.